Tutaj jest szron. I tam w dole jest szron. I na polanie tutaj też jest szron. I słońce jest właśnie tylko u góry. O, tam widać właśnie to słońce, że świeci na górze, oświetla czubki sosen. Natomiast tutaj na dole słońca nie ma. No i tutaj jest po prostu szron. O, taki biały, biały, fajny, fantastyczny szron. Tak. Mnóstwo szronu jest tutaj. A ja idę nad staw.